Zachęcam do dania polubienia na tym kanale.
To wszystkie trzy serie mają być ciężkie, a nie tylko ta ostatnia.
To ja się staram to właśnie tego uczyć babę Jagę, nie? Ale ona ma wypierdolone w to, co gadam. Daję jej do podniesienia sam y, gryf. <laughs> Nie, to jest za ciężkie dla mnie. Jak czuję opór, to <laughs> nie, ja nie dam rady i się poddaję już. Czego lizisz tu?
Jak już gadasz o mnie, to mam pytanie.
Czyli właśnie brz- zrobiony brzuch dużo daje, bo on klatkę ma malutką, ale dzięki temu, że ma brzuch zrobiony i ma kaloryfer, to się wydaje, że o, nie tak źle.
Teraz tak jak widzicie, w sto dni zrobił coś, czego wiele osób nie jest w stanie zrobić w dziesięć lat. Wojtek wyglądał tak, nigdy nie gotował i nie umiał ćwiczyć i przyszedł do mnie z taką wiadomością.
Siema Michał, bo tak myślałem sobie, żeby zrobić transformację sylwetki, jakiś kaloryfer zrobić i klatę dowalić. Chciałbyś mi pomóc w tym?
sto dni.
Przebiegłem ultramaraton sto kilometrów, zgubiłem dziesięć kilo tłuszczu i zobaczyłem kaloryfer. W sensie na swoim brzuchu.
Jak to zrobił, ile ćwiczył, co jadł, a na koniec wezmę go na siłownię i zrobimy test siły w przysiadach, pompkach i podciąganiu.
Jest.
A za każde powtórzenie wpłacam sto złotych na wybrany przez Wojtka cel.
Skoro zrobiłem to ja, czyli osoba, która zupełnie nie umie gotować i ma takie no nie za duże doświadczenie w treningu, no to pewnie każdy może.
Przejdziemy teraz przez to razem, żeby każdy z Was mógł wyciągnąć lekcję i osiągnąć wymarzoną sylwetkę jak Wojtek.
Obwód ramienia trzydzieści siedem. Ciekawe, ile ja mam w bicepsie. Ciekawi mnie to. Bo obwód ramienia trzydzieści siedem, no to dobry miał biceps ten. Yy, trzydzieści siedem to jest dużo czy nie?
Wojtek ważył siedemdziesiąt dziewięć kilogramów przy wzroście sto osiemdziesiąt trzy centymetry. Z pozoru można powiedzieć, że
Jezu, to on wyższy dużo ode mnie, a lżejszy.
nie ma z czego chudnąć, przecież
A nie, waga siedemdziesiąt dziewięć, to nie, to jednak cięższy.
chudy jest. Ale Wojtek miał taką typową sylwetkę skinny fat. Mało mięśni, dużo tłuszczu i w szczególności dużo tłuszczu w okolicy brzucha. A to jest najgorsza tkanka tłuszczowa. Głównymi problemami Wojtka było po pierwsze, chciał jednocześnie zrzucić tłuszcz i zbudować mięśnie, co jest możliwe, ale jest trudne i wymaga perfekcyjnie zaplanowanej diety i treningu siłowego. Po drugie, nigdy nie gotował, nie umiał, nie miał tego zakodowanego w swoim planie dnia. I po trzecie, lubił fast foody i słodycze. Policzyłem, że Wojtka zapotrzebowanie to około trzy tysiące kalorii dziennie i dietę zaczęliśmy od kaloryczności dwa tysiące osiemset kalorii. Trzy posiłki, śniadanie, obiad, kolacja po dziewięćset kalorii i przekąska w postaci owoców.
Jeżeli chodzi o styl życia i jakieś takie elementy, które już ze mną zostaną na dłużej, no to aspekt podjadania, to o tym mówił mi Michał jako jedną z podstawowych zasad, że jak już nie jesteś w stanie to zrobić wszystkiego idealnie, to chociaż pilnuj tych trzech posiłków. I faktycznie myślę, że to jest dobre pod tym kątem, że tracimy taką trakcję, tracimy umiejętność liczenia tych kalorii, kiedy co chwila sobie coś podjemy ze stolika, takiego cukiereczka, tutaj wszedłeś na jakieś spotkanie, podjadłeś ciasteczko, to wtedy faktycznie można stracić trochę pogląd na to, ile się tych kalorii je i tych przekąsek nie jem faktycznie, a zdarzyło mi się zamawiać jakieś takie pierdoły kiedyś.
A dlaczego nie pięć sześć posiłków, jak wszyscy radzą? Za trzydzieści sekund Ci powiem, czemu trzy duże posiłki wygrały u Wojtka.
Na przykład baba Jaga się zastanawiała, czy się nie odezwać do tego gościa, żeby jej pomógł w sylwetce. Bo on chyba jest taki ogarnięty w tym. W tych sylwetkowych rzeczach. Ja na przykład nigdy nie miałem sześciopaka na brzuchu. Chciałbym kiedyś mieć, bo uważam, że jakbym miał sześciopak, to już bym mega dobrze wyglądał. Bo bez koszulki wyglądam całkiem, całkiem tylko ten bebzol. No tylko, że ja mam te wzrosty. Ale może on by potrafił te wzrosty zlikwidować.
sto sześćdziesiąt gramów białka, czyli dwa gramy na każdy kilogram masy ciała i dieta typowo wysokowęglowodanowa. Same proste przepisy, serek wiejski z dodatkami, tosty, jajecznica, kanapki z serem żółtym, nawet były parówki z musztardą. Obiady też były takie w maks dwadzieścia minut, tortille, indyk w pomidorach, spaghetti czy pizza.
Mój numer jeden przepis to będzie najprostszy przepis, bo po prostu e, chciałem jak najszybciej sobie śniadania przygotowywać i to z reguły były, zmieniały się proporcje w zależności od kaloryki, ale z reguły dwa serki wiejskie, sto gram banana, trochę jakiś tam boróweczek, trzydzieści pięć gram nerkowca i trochę syropu klonowego.
Jezus.
Bardzo proste, przecież to nawet powiedz, chyba robi się to szybciej niż to, jak długo mówiłem to zdanie. Naprawdę bardzo szybka i prosta potrawa, do tego smaczna i słodziutka i z kawką świetnie wjeżdżała.
pięć sześć posiłków to więcej gotowania, więcej sprzątania. Częściej trzeba pamiętać o tym, żeby zjeść. Dla większości osób to zdecydowanie mniej praktyczne rozwiązanie, a nie ma żadnych korzyści z jedzenia sześciu posiłków zamiast trzech. Jak najszybciej i jak najsmaczniej. Po miesiącu Wojtek schudł aż cztery kilogramy, a w brzuchu spadło mu aż osiem centymetrów, a przy tym obwód ramienia wzrósł, więc tkanki tłuszczowej zrzucił jeszcze więcej, a jednocześnie zbudowaliśmy trochę mięśni, na których tak bardzo mu zależało. To nie działa tak, że tłuszcz zamienia się magicznie w mięśnie, jednak można jednocześnie spalać tłuszcz i budować masę mięśniową i nazywamy to rekompozycją. Żeby to zrobić, pierwszą i najważniejszą rzeczą jest sposób, w jaki trenujesz. Nieważne, ile białka jesz, jak dobrze przestrzegasz diety, jeśli twój plan treningowy nie uwzględnia progresywnego przeciążenia, nic z tego nie będzie. Co to znaczy? Stopniowo zwiększaj trudność ćwiczeń. Na przykład zwiększając ciężar, dodając więcej powtórzeń lub serii lub zmieniając ćwiczenia. Pamiętaj, jeśli robisz na przykład trzy serie przysiadów, to wszystkie trzy serie mają być ciężkie, a nie tylko ta ostatnia.
To ja się staram to właśnie tego uczyć babę Jagę, nie? Ale ona ma wypierdolone w to, co gadam. <laughs> No. Nie, ona ćwiczy, ale te treningi są... Wydaje mi się, że to jest zawsze rozgrzewka taka bardziej, nie? Że ona ma coś w głowie takiego, że jak czuje opór, to <laughs> nie, ja nie dam rady i się poddaję już, nie? No, ale często, często ludzie, którzy nie ćwiczyli w życiu, to tak mają.
Takie nastawienie. Że na przykład daję jej do podniesienia sam y, gryf. <laughs> Nie, to jest za ciężkie dla mnie. A dopiero jak uwierzy w to, to nagle dziesięć razy zrobi. Hmm.
Po drugie, musisz wiedzieć, ile
A ja na przykład uważam, że trening to powinien być właśnie taki ciężki, że każde te ćwiczenie to jest jednak ciężar, nie?
kalorii spalasz dziennie. Wylicz swoje zapotrzebowanie i trzymaj się zakresu od minus dziesięć do plus dziesięć procent tej wartości. Po trzecie, potrzebujesz odpowiedniej ilości białka. Na każdy kilogram masy ciała około dwa gramy białka. Żeby utrzymać efekt i żeby Wojtek zobaczył swój wymarzony kaloryfer, po miesiącu musieliśmy zmodyfikować dietę i,
Czego lizisz tu?
Jak już gadasz o mnie, to mam pytanie.
No.
Jak się ta stronka nazywała, co na przykład niebo można sobie pobrać?
Storyblocks.
Dobrze, dziękuję.
i obniżyć kaloryczność
A nowy jakiś film jego?
A?
Nowy jakiś jego film?
No z tym wrzoskiem nagrał, co ty chciałaś się odezwać do niego.
A, no, no. To ja dalej chcę.
do dwa tysiące sześćset kalorii.
On gada dokładnie to samo, co ja ci gadam, nie? Obejrzyj sobie ten odcinek, może przynajmniej teraz uwierzysz. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Weź, weź!
Dlaczego? Nie chcesz pokazać mojej twarzy?
Nie myślałem, że chcesz całować.
No chciałam cię pocałować.
Nie rób wstydu, mama. Nie no, tutaj muszę prowadzić live'a.
I dalej dużo białka, sto sześćdziesiąt gramów. Na wszystko mieliśmy tylko sto dni, więc nie mogło być nawet dnia bez efektów i żadnych zastojów. Nie da się schudnąć na jednej diecie. Wraz ze spadkiem masy ciała zmienia się tempo metabolizmu. Organizm nie jest głupi i wcale nie chce dalej chudnąć i tracić tej zgromadzonej na zapas tkanki tłuszczowej. Specjalnie zwalnia. W czasie odchudzania trzeba być czujnym, na bieżąco dostosowywać kaloryczność diety i ilość aktywności fizycznej. Dlatego tak ważny w całym procesie odchudzania jest stały kontakt z dietetykiem, który powinien na bieżąco dopasowywać
No ja byłem na diecie jakiś czas. I jadłem pełno tego białka. No trochę zrzuciłem, bo był okres, że osiemdziesiąt zacząłem ważyć. Teraz wszedłem już na siedemdziesiąt pięć. Na siedemdziesiątce bym najlepiej wyglądał, ale tak nie wiem.
dietę do potrzeb organizmu. Wojtek niemalże codziennie się ważył, mierzył, robił zdjęcia sylwetki, a ja trzymałem rękę na pulsie. Kolejna zmiana diety i już tylko dwa tysiące dwieście kalorii. I powiedzmy sobie szczerze, jak na faceta, to już mało jedzenia. Dlatego im mniej kalorii w diecie, tym bardziej dbałem o to, żeby Wojtek miał posiłki o jak największej objętości, żeby trzymać głód w ryzach. Bo właśnie przez głód większość osób przegrywa. Zaczyna podjadanie, obżeranie i nie ma efektów. Więc mimo że kalorii było tylko dwa tysiące dwieście, to każdego
Ja na przykład uważam, że na, na odchudzanie nic kurwa tak nie działa jak rozstanie. Ojej. <laughs> No. Rozstanie i przepierdolenie, mocny stres i przejmowanie się czymś, nie? Nie jest to zdrowe, ale no ja schudłem bardzo. Mi się wydaje, że ym, po rozstaniu to spadłem nawet z siedemdziesięciu sześciu na sześć. Był moment, że zobaczyłem szóstkę z przodu jednego dnia. No. Tylko że ja wtedy też dużo chodziłem bardzo. Bywało tak, że jak jechałem do lasu w tych pierwszych dniach rozstania, to ja robiłem spacer dwadzieścia kilometrów, nie? Tak sobie razem pięć sześć godzin sobie łaziłem z psami. A w ogóle nie myślałem o jedzeniu, nie? Kompletnie. Doszło do momentu, że się musiałem zmuszać, że mówię, ej, ale to trzeba jeść, nie? Mimo że nie czuję głodu, muszę coś zjeść. No, a później zacząłem ćwiczyć, a później już zacząłem znowu żreć i przytyłem. Wróciłem do wagi.
Tego dnia to były co najmniej dwa kilogramy jedzenia. Białko cały czas wysoko, sto sześćdziesiąt do sto siedemdziesiąt gramów. Błonnik co najmniej trzydzieści pięć gramów dziennie.
Ale też chyba są osoby, co się rozstają i yy, podjadają wtedy, nie? E, jest dwadzieścia trzy tysiące osób tutaj. Yy, zostawcie lajka. Kliknijcie polubienie. Dziękuję. Bardzo proszę polubić tego live'ika, bo coś sprawdzam.
W diecie najbardziej mnie zaskoczyło, że to po prostu działa, nie? Bo nie dawałem sobie wystarczająco nigdy dużo
Sylwek, ile treningów w tygodniu robisz? Ile cardio? Za mało. Teraz za mało, wiesz? Bo też u mnie jest dama teraz ym, i jak robię spacery, to z dwoma psami, a dama, odchudzam damę, nie? I ona jeszcze nie może biegać, bo jej się troszeczkę po prostu przytyło yy, i jeszcze jej nie obciążam na tyle, żeby biegła ze mną. Dzisiaj na przykład poszedłem, że baba Jaga poszła z damą, a ja poszedłem z Arią pobiegać, bo już mi brakowało tego biegania, ale cardio teraz robię bardzo mało. <clears throat>
czasu na to, żeby być bardziej skrupulatnym co do kaloryki, więc i nie widziałem efektów. I ten kaloryfer to tak sobie trochę myślałem, no fajnie byłoby go mieć, ale i tak trochę nie dowierzałem, bo to tak ten kaloryfer nie jest taki prosty do osiągnięcia, tak mi się wydawało. Ale to po prostu działa. I, i tyle, bo to jakby nie ma chyba co już tego rozwijać, ale po prostu to działa.
Aż w końcu zrobiliśmy krótką przerwę w odchudzaniu. Ja jestem ogromnym zwolennikiem przerw w odchudzaniu i wychodzenia z
Sylwek Nitro rozliczył się z tobą za koszulki z czasów kanału. E, nie, ale pisał, żebym wystawił fakturę jakoś cztery lata temu, ale chyba mu nie wystawiłem. Bo wiesz co, on później dostawał bana jakoś na YouTubie i ja uznałem, że mu się bardziej przydadzą te pieniądze, nie? Bo tam było z dwadzieścia albo ileś tysięcy i po prostu się nie, nie wystawiałem tej faktury do dziś. Ale wiem, że on nawet chyba z dwa lata temu mówił, że jak coś to, To by ten. To, że jakby ciągle o tym pamięta, nie? Mi się wydaje, że Nitro akurat by mnie nie oszukał. Więc jak kiedyś będę w potrzebie, no to wtedy wystawię. Po prostu myślałem, że jak mu zbanowali kanał na YouTubie, no to że na przykład on nie będzie miał teraz yy, przychodów, nie? Że nie zdywersyfikował i, i uznałem, że nie będę mu wystawiał.
Deficytu na dwa cztery tygodnie, żeby trochę odpocząć, odżywić lepiej organizm, cofnąć niektóre niekorzystne adaptacje metaboliczne wynikające z deficytu energetycznego. Dlatego zwiększyliśmy kaloryczność do dwa tysiące osiemset i Wojtek miał też do przebiegnięcia swój pierwszy maraton, więc musieliśmy odpowiednio przygotować organizm do takiego wysiłku, zwiększyć ilość węglowodanów i zrobić ładowanie na dwa dni przed. Po maratonie ostatnia prosta redukcji metamorfozy, powrót na dwa tysiące dwieście kalorii i zrzucamy ostatnie kilogramy z brzucha i całego ciała. Żeby zobaczyć kaloryfer na brzuchu w tak krótkim czasie, musieliśmy wdrożyć duży deficyt energetyczny. Dużo aktywności to wymagało od Wojtka niesamowitej konsekwencji i samodyscypliny. Oczywiście takie efekty wizualne nie byłyby możliwe, gdyby nie trening. Na samej diecie oczywiście, że można schudnąć, to prawda, ale najczęściej to ciało wtedy po odchudzaniu wcale nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli. Więc trening, w szczególności trening siłowy, nie dość, że jest w cholerę
Tak samo w stronę Fame powinieneś zrobić, jak lepiej mi się będzie powodzić, to wtedy wystawiasz fakturę. Znaczy wiesz, fakturę to ja im wystawiłem prawie dwa lata temu. <laughs> Tylko chyba im się zawieruszyła, nie? <clears throat> Powiem wam, nie kumam. <laughs> Nie kumam tej decyzji ich. Oni chyba nie wiedzą, że tracą. No bo jakby robota wykonana, nie? <laughs> Czemu nie dostałem za konferencję? Ja pierdolę, nie? To jest...
ważny dla naszego zdrowia, to jeszcze sprawia, że łatwiej nam się chudnie, ciało po
Ale to też trzeba mieć tupet, bo okej, okay, poprowadziłem konferencję i dodatkowo zgodziłem się na program z Casio, nie wiedząc, co mnie czeka, jaka niespodzianka jest dla mnie, ym, że Casio będzie gadał takie rzeczy. No wtedy muszę powiedzieć, pięknie wlazłem w tego trapa, przepięknie wlazłem, że jeszcze sam poprosiłem, że no dobrze, no to w takim razie niech się włodarze <laughs> wypowiedzą. Ale jeszcze pamiętam, że zrobiliśmy wtedy, tak żeby po prostu pomóc, odcinek na Goats, żeby wypromować im turniej, nie? I koniec końców <laughs> nawet za konferencję nie dostałem. Później, później zobaczymy.
odchudzanie jest bardziej jędrne, a jak mamy więcej mięśni, to spalamy więcej kalorii nawet wieczorem oglądając telewizję. Wojtek siłowo trenował cztery razy w tygodniu. Pierwsze treningi robiliśmy razem, bo musiałem go nauczyć robić wszystkie ćwiczenia od podstaw. On oczywiście chciał robić tylko klatę i łapę, ale ze mną nie ma takiej opcji. Solidny trening nóg to była podstawa naszego planu.
No na nogach najwięcej się spala też kalorii.
Nogi to było coś takiego, od czego starałem się wyślizgnąć przez cały okres trwania i podrzucałem różne wymówki do Michała. No słuchaj, jak tyle biegam, to może nie trzeba tych nóg tak dużo robić.
W planie treningowym bazowaliśmy głównie
Nogi w ogóle warto robić, no bo to też się... Ym... Nie wiem, czy to nie poprawia w ogóle testosteronu, ym, robienie y, nóg. Nie wiem, czy to nie jest jakiś mit. Ej, co się stało? Co się, co się, co się stało? Co się stało? Okej, niech no sprawdzę. Czy trening nóg zwiększa poziom... Tak, trening nóg może tymczasowo zwiększyć poziom testosteronu, choć efekt jest ograniczony czasowo i nie prowadzi do trwałego wzrostu. <clears throat>
na wielostawowych ćwiczeniach i wykorzystywaliśmy wszystkiego rodzaju techniki treningowe. Full body workout, góra-dół czy push i pull. Wojtek to mega konsekwentny gość, bardzo go polubiłem i jestem z niego cholernie dumny. Za to, jak się zawziął, za to, jak zasuwał i ile się nauczył. Jak miał jakiekolwiek pytanie, to nie kombinował, tylko pytał, co jeść przed treningiem, co zrobić, jak wyjeżdża, jak zrobić to ładowanie przed maratonem, co zrobić, jak nie zrobił treningu, co zrobić, jak nie zjadł śniadania. Dzięki temu nie błądził, tylko zawsze znajdowaliśmy najlepsze, indywidualne rozwiązanie dopasowane do jego potrzeb. Dzięki temu w sto dni schudł dziesięć kilogramów tłuszczu.
Ma krzywy kręgosłup chłopak. No, ma krzywy kręgosłup. To też na polędwiach widać. Ma podobną rzecz co ja. Jedno, jedno biodro ma wyżej, jakby jedną stronę biodra lekko przekręconą.
Zobaczył swój wymarzony kaloryfer na brzuchu i zbudował mięśnie i ma fajną plażową sylwetkę.
Na pewno dzięki temu wszystkiemu mam większy
Ja to w ogóle mam coś takiego, że mam jedną stronę klatki wyżej, przez właśnie skrzywienie też delikatne.
szacunek do samego siebie. I to chyba jest najważniejsze, bo w sumie człowiekiem, z którym spędzisz najwięcej czasu na, podczas pobytu na tej planecie, jesteś ty. <laughs> Więc fajnie byłoby siebie lubić i siebie akceptować.
Czyli właśnie zrobiony brzuch dużo daje, bo on klatkę ma malutką, ale dzięki temu, że ma brzuch zrobiony i ma kaloryfer, to się wydaje, że o, nie tak źle. No. Bo jakby zabrać mu brzuch... Czekajcie, mamy tu jakiś obraz? O, mamy.
O, tak, no to już jest tak ten, nie? A jak dajecie brzuch, to hmm. No. Tylko ja bym chciał mieć brzuch bardzo zrobiony.
Podczas pobytu na tej planecie jesteś ty. <laughs> Więc fajnie byłoby siebie lubić i siebie akceptować. A myślę, że miałem z tym problem i myślę, że no to w sumie jest największa zaleta tego wszystkiego.
Jeśli ty też chcesz schudnąć i osiągnąć wymarzoną sylwetkę, to wejdź na centrum respo kropka p l, a link do współpracy masz też w opisie do tego filmu. Jesteśmy z Wojtkiem na siłowni, żeby na koniec jego metamorfozy zobaczyć, jak pójdzie mu w trzech ćwiczeniach. W pompkach, w przysiadzie z obciążeniem i w podciąganiu. Za każde powtórzenie będę płacił sto złotych na cel charytatywny, który wybierze Wojtek.
No myślę, że możemy polecieć z pajacykiem, taka klasyka, posiłki, obiady dla dzieciaków ze szkół to jest zawsze szczytny cel.
Szczytny cel. Piąteczka.
I teraz poczekaj, pora na wymówki. Po pierwsze, jestem po ultramaratonie, jeszcze się dobrze...
Kiedy on był? Kiedy był ultramaraton?
No już dziewięć dni temu, ale po drugie, druga wymówka, robiłem przed chwilą na klatę, dajcie przebitki, nagrywałeś trochę, prawda, że widać, że coś tam ćwiczyłem.
No dobra, czyli trochę czasu minęło. Ale nikt ci nie kazał, wiedziałeś, co tu będziemy robić.
Ale ja wymówki na razie zbieram, poczekaj, nie przeszkadzaj.
Okej, no. Podciąganie. Raz, dwa. No więcej wyprostu na górze.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
No dobra, a nie powinno być, panie trenerze, tyło pochylenia miednicy przy pompkach, żeby podwinąć trochę brzuch? Żeby te biodra do brzucha. Nie wiem, czy ja dobrze mówię, tyło pochylenia miednicy, czy nie pojebałem z przodu pochylenia miednicy, ale wydaje mi się, że nie. Żeby podwinąć tą dupeczkę trochę. Ja też często nie podwijam, ale chyba należałoby się.
Sześć, siedem, więcej zakresu, nie oszukujemy w zakresie. Dawaj, do dasz radę do czterech dych. Osiem,
Bo ta lordoza przy pompkach nie jest yy, jakby wskazana, nie?
dziewięć, dotknij na ziemi. No, ta ładna góra, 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 góra. No to będzie jeszcze jedna.
No pewnie.
Epic fail.
O.
<laughs> Nie, no pięknie, cztery dyszki.
Ale robiłem klatę wcześniej, <laughs> naprawdę, uwierzcie mi. No dobra, podciąganie teraz. Jakaś nowa paleta wymówek. Pomóż. Mało jadłem dzisiaj,
No, ważysz trochę mniej kilogramów, więc będzie lżej.
ale mało dzisiaj jadłem, więc jest ciężej, już się balansuje to.
No przecież jadłeś ciastko ze mną dwie godziny temu, tam dużo cukru, to akurat energia do tego, żeby się podciągać.
Podcast mnie wymęczył tak mentalnie w ogóle i ciągle...
No przecież sam mówiłeś, że trzeba sobie mindset odpowiednio ustawić o tym i wtedy wszystko jest możliwe.
To jest prawda.
Więc zapraszam cię, mój drogi, na drążek. Raz, dwa. Ładnie, dawaj jeszcze jedno. Czternaście. No dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Dobra. No już ciężko chyba.
Czternaście?
czternaście.
Ile tu jest? sześćdziesiąt.
Oj.
Wyżej, niżej, niżej.
Oj,
O kur... Się tak usiadł.
No i ładnie.
Bardzo ładnie.
Ładna kwota, ładna kwota. Dzieci, starałem się.